Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowa dzisiejsze to na drugą stronę. Druga strona jest bardzo ważna w naszym życiu. Dlaczego? Bo kiedy przeprawimy się na drugą stronę, to rozpoczynają się cudowne dialogi z Jezusem. Tak jak to było w przypadku dzisiejszych bohaterów Ewangelii. Ta strona, na której żyjemy, pracujemy, która zaprząta naszą głowę, to wszystko, co jest naszym obowiązkiem, i itd. itd. Także odpoczynkiem, rekreacją, to jest ta jedna strona, ale żeby nabrać czasami dystansu do tego wszystkiego, co nas otacza i w czym żyjemy, potrzeba właśnie przeprawić się na ową drugą stronę i tam y, rozpocząć dialog z Jezusem, aby zobaczyć, jak żyć, jak pod gdzie podążać, jakich wyborów dokonywać. Ważne jest, abyśmy się czasami przeprawiali na drugą stronę. Niech nas szerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syni, i Duch Święty. Amen. I pamiętajcie kochani, że dzisiaj pierwszy odcinek totalnego zanurzenia w sercu Jezusa, przez które poprowadzi nas Ojciec Carlos Gordoniu, generał naszego zgromadzenia. Codziennie od poniedziałku do piątku kolejne części tego tej cudownej podróży. A w środę zapraszamy Was na projekt ABBA. Ostatni w tym sezonie. Zapraszamy Was do ostatniej na godzinę 18.00.